Responding to this prostate cancer diagnosis, including current President Donald Trump, as you see here on social media, on Truth Social, commenting on
Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Pewnie już wszyscy słyszeli, co się dzieje oficjalnie z Joe Bidenem, no bo dla tych, którzy interesowali się tym tematem już od jakiegoś czasu, to chyba nie powinno być żadne zaskoczenie, że taka diagnoza w końcu mogła się pojawić, takiej ciężkiej choroby.
about Joe Biden's recent diagnosis of wellness and best wishes and this will recover. That President Trump from Kamala Harris.
Ale ja dzisiaj najpierw tak pokrótce przedstawię oficjalną wersję, a później zajmę się tym, co może ktoś taki bardziej konserwatywny lub też ktoś bardziej kontrowersyjny miał na ten temat do powiedzenia.
Biden, I just got to learn of prostate cancer diagnosis. Him, Doctor Biden family in our hearts Joe faces and optimism
Tak więc, co jeszcze jest ciekawe, że dowiadujemy się o tej chorobie ciężkiej Joe Bidena wkrótce po niewiele, nie kilka zaledwie dni po tym, jak upublicznione zostało nagranie audio z raportu Roberta Hura.
and media so two major last night Fox, former President and Rescue Harris,
Ja o tym oczywiście również informowałam.
under Joe Biden.
Wtedy pojawiły się oczywiście, pojawiła się ostra krytyka dotycząca tego, że naprawdę o stanie zdrowia Joe Bidena nie wiedzieliśmy oficjalnie nic, a w większości no po prostu musieliśmy się domyślać.
Biden extraordinary resilience, keeping him Fox, including governors, Democrats, our with President Biden, entire family
I z ludzi, którzy wysuwali takiego typu teorie, no jak zwykle robiono oczywiście wariatów.
strength and a long sending strength and
Tak więc wersja oficjalna na początku, a jeszcze na początku chciałam pozdrowić wszystkich, którzy dołączyli, przede wszystkim Halinę Nawratil, która tutaj wydaje się, że jest zawsze pierwsza, także serdecznie pozdrawiam.
on both sides and beyond. Our hearts
A ja już przechodzę do tej oficjalnej części.
family in prayers and wishing full
No więc oficjalna część jest taka. osiemnastego maja biuro Joe Bidena ogłosiło, że Joe Biden został zdiagnozowany z agresywną postacią raka prostaty.
news are thinking and family.
Diagnoza pojawiła się po badaniach przeprowadzonych w związku z nasilającymi się problemami z układem moczowym.
They are wishing a uh, and a speedy
Rak, tutaj jest to rak oczywiście stadium zaawansowane, zdążył się już, zdążył się już przerzucić na kości.
family responding to gather all of social media
Lekarze zaznaczają, że nowotwór reaguje na leczenie hormonalne, co daje szansę na skuteczną terapię.
and, and this the Republican
Biden wraz z rodziną rozważa obecne, obecnie dostępne opcje leczenia.
everyone family Jill Murphy
A ja przypomnę, że staruszek Biden ma osiemdziesiąt dwa lata.
prayers with and the entire family.
Donald Trump również już przekazał swoje tutaj wyrazy, no nie chcę mówić współczucia, bo to jeszcze troszkę za wcześnie, ale wyraził tutaj swoje takie słowa skierowane do właśnie rodziny Joe Bidena. Tak więc może trochę bardziej grzecznie się zachowuje niż powinien, ale mimo wszystko takie słowa tutaj padły na mediach społecznościowych, na Truth Social. A i co dalej jeszcze w tej sprawie? To oczywiście, tak jak powiedziałam, jest wersja oficjalna, bo przecież oczywiste jest, że trzeba by być naprawdę chyba nienormalnym, żeby uwierzyć w to, że większość ludzi o tym nie wiedziała, że Biden jest ciężko chory. Zwłaszcza, że był nawet taki incydent, o którym zresztą za chwilę jeszcze powiem, za chwilę o tym przypomnę. Ale w sieci również pojawił się fragment przemówienia Joe Bidena z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, w którym wydaje się, jakby się może przejęzyczył, pomylił, ale mimo to właśnie jednak na tym nagraniu słychać, że przyznał się do tego, że ma raka. To wywołało spekulacje, czy właśnie o chorobie nie wiedziano wcześniej. Ja tutaj za chwilkę pokażę właśnie to nagranie. Dzisiaj mam w ogóle bardzo dużo takich linków, tak więc y, proszę o cierpliwość. To jest właśnie to nagranie. Proszę, ja zaraz je tutaj w całości y, odtworzę.
The first frost, and because it was a four-lane highway that was accessible, my mother drove us and rather us be able to walk. And guess what? The first frost, you knew what was happening. You had to put on your windshield wipers to get literally the oil slick off the window. That's why I and so damn many other people I grew up have cancer, and why can't for the longest time Delaware had the highest cancer rate in the nation. And because it was a four-lane highway,
Tak więc w dwa tysiące dwudziestym drugim roku pojawiło się to właśnie nagranie i na tymże właśnie nagraniu, no oczywiście niektórzy będą mówić, że to było przejęzyczenie, a tak czy inaczej na tym właśnie nagraniu Joe Biden powiedział, że ma raka. Teraz już wiadomo, że nie było to absolutnie żadnego rodzaju przejęzyczenie się, tylko po prostu mówił prawdę, co w sumie rzadko mu się zdarzało, więc chwała mu za to, że wtedy się przyznał do tego, co naprawdę się z nim dzieje. W związku z tym pojawiają się oczywiście pytania o przejrzystości informacji.
I w związku z momentem ogłoszenia tej diagnozy również pada bardzo wiele pytań. Dlaczego właśnie teraz? No i tak jak powiedziałam na początku materiału, również nie zapominajmy o tym, że kilka dni temu mogliśmy odsłuchać nagrania audio z tego raportu Roberta Hura. Tak więc te wszystkie, te wszystkie rzeczy się tutaj tak w czasie, w czasie zbiegają i powstaje coraz więcej pytań na ten temat, dlaczego, dlaczego wcześniej na ten temat nic nie wiedzieliśmy. Oficjalnie przynajmniej, powtarzam jeszcze raz, zresztą zaraz jeszcze o tym powiem. Przypomnę również, że w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, to było w lutym, lekarz Joe Bidena orzekł, że Joe Biden jest zdolny do sprawowania urzędu. Proszę bardzo, to jest właśnie to, właśnie to, co powiedział ten lekarz. Data tutaj jest szesnastego luty dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, tak więc według tego lekarza jak najbardziej Joe Biden nadaje się do tego, żeby sprawować urząd rezydenta Białego Domu.
Former President Biden diagnosed with an aggressive form.
Nie ma oczywiście nic, żadnych tutaj problemów z jego stanem zdrowia.
Former President Biden diagnosed with an aggressive form of prostate cancer, according to his personal office, which says the cancer has spread to his bones.
O co my w ogóle tutaj robimy jakieś problemy? Nic, nic przecież Bidenowi nie jest.
He and his family are now reviewing treatment options with his doctors.
Natomiast nie wiem, czy pamiętacie taki incydent, który miał miejsce w lipcu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku.
The former president, who's eighty-two, receiving support from around the country and here in Washington, including from President Trump late today, wishing his predecessor a fast and successful recovery.
Miało to miejsce na początku lipca, co oczywiście nie zostało oficjalnie potwierdzone, nie zostało potwierdzone
The cancer diagnosis comes as former President Biden's health has been in the spotlight after new reports.
przez oficjalne źródła. Przepraszam, przez chwilę mogło być trochę za głośno. W każdym bądź razie w, w ciągu ostatnich, w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, w lipcu na początku, miał, miał miejsce taki incydent, który, tak jak powiedziałam, nie został oczywiście oficjalnie tutaj potwierdzony. I ten incydent był taki, że do, dochodziły takie doniesienia, że Joe Biden miał medyczny incydent na pokładzie Air Force One. Skomentowała to wtedy reporterka Laura Loomer niedługo po tym zdarzeniu. Już za chwilę znajdę tutaj sobie właśnie to, co ona powiedziała na ten temat, ponieważ To było w, dwa tysiące, w lipcu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Oto jest właśnie ten wpis, a ten wpis jest następujący. Joe Biden jest teraz w terminalnym stadium choroby. To potwierdziło moje źródło medyczne w Waszyngtonie. Mówiłam wam wiele tygodni temu, że miał nagły przypadek medyczny w Air Force One i że będą rezygnacje. Wszystko, co powiedziałam, jest prawdą. Większość ludzi nie wie, że Air Force One ma w pełni wyposażone centrum triażu medycznego w samolocie. Jest nawet sala operacyjna w Air Force One. To, że ludzie nie wiedzą o tych rzeczach, nie oznacza, że moje doniesienia były nieprawidłowe. To po prostu oznacza, że wyprzedzam trendy. Tak więc to są właśnie, to jest właśnie ta wypowiedź. Zresztą w dzisiejszym materiale będę bardzo jeszcze się, jeszcze kilka razy będę się odnosić do, do tego, co ta pani powiedziała, ponieważ to jest pani, która bardzo często miała rację. Jest ona jedną z niewielu, z niewielu reporterów, niewiele repor-, niewielu reporterek, które naprawdę podążają po nitce do kłębka, zwłaszcza oczywiście jak najczęściej tylko się to da, tropem pieniądza oczywiście. A, ale jeszcze jest jej nowy post. Ten post już był, to już jest post dosyć najnowszy, jeden z tych najnowszych, ponieważ to jest post, który zrobiła po tym, jak oficjalnie dowiedzieliśmy się o stanie zdrowia Joe Bidena. Tak więc ten post jest następujący. Jak powiedziałam, nie, to już było, jak powiedziałam w lipcu, Biden jest śmiertelnie chory. Nie zapominajcie, że donosiłam o tym, jak jego brat Frank powiedział, że jego brat jest śmiertelnie chory. Powiedział: cieszymy się, że spędzimy razem czas, który nam pozostał z Joe Bidenem. Biden może umrzeć w cią- umrzeć w ciągu najbliższych dwóch miesięcy. Tak więc to są jej słowa z, z dnia wczorajszego. I dalej, cytując tutaj jej wpis, dała na to również dowody, ponieważ zrobiła tutaj post swój oryginalny, dołączyła do tego swojego, do tej swojej wypowiedzi. To jest ten właśnie oryginalny post i w tym poście zamieściła taki krótki filmik. I cóż tutaj w tym filmiku czytamy? Ten filmik z kolei również jest ze z lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i mówi on tak. Brat Bidena, Frank, właśnie powiedział, że nie może się doczekać, aby spędzić z Joe Bidenem każdą chwilę, która im pozostała. Dalsze potwierdzenie mojego wpisu poniżej i tego, jak rodzina Bidena trzyma się kurczowo życia, ponieważ jest teraz śmiertelnie chory. Powiedział również, że zdrowie jego brata zdecydowanie odegrało rolę w jego decyzji o nieubieganiu się o reelekcję. Powiedziałam wam wszystkim, że Biden jest śmiertelnie chory i trwają ostatnie przygotowania do przekazania przez niego władzy w ręce Kamali Harris i rezygnacji z urzędu prezydenta. Jest śmiertelnie chory, a jego nagły przypadek medyczny tylko pogorszył jego już istniejącą chorobę i demencję. Podtrzymuję wszystkie moje doniesienia. Natomiast oczywiście mamy również też reakcje różnego rodzaju lekarzy chociażby, bo przecież są ludzie, którzy wypowiadają się na ten temat, którzy są specjalistami. I tak na przykład ym, mamy taki jeden, jeden lekarz pojawił się w programie telewizyjnym dzisiaj rano, M S N B C to było, zdaje się. Został zaproszony do programu i oto co powiedział. To nie jest ten klip, to ja tylko puściłam tutaj jakiś inny klip, ale ten klip, o którym mówię, w tym klipie lekarz powiedział, że jest bardziej prawdopodobne, że Joe Biden miał raka podczas całej swojej prezydentury. Mówiąc, nie rozwinął się on w ciągu ostatnich stu czy dwustu dni. Miał go, gdy był prezydentem. Prawdopodobnie miał go na początku swojej prezydentury w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Nie sądzę, żeby istniały, żeby istniały jakieś rozbieżności w tej sprawie. Czy tak więc, czy to oznacza, że lekarze, lekarze Joe Bidena w Białym Domu sfabrykowali jego dokumentację medyczną, aby ukryć jego raka, aby ukryć jego prawdziwy stan zdrowia przed Amerykanami przez kolejnych, przez kolejne cztery lata? Tacy lekarze powinni stracić licencje lekarskie i stanąć przed zarzutami karnymi. Zresztą Laura Loomer tutaj też już do tego nawoły, nawoływała jakiś czas temu zresztą. Tak więc pojawia się po raz kolejny pytanie, czy to jest w ogóle możliwe, że taki Joe Biden, który miał doskonały dostęp do znakomitych lekarzy, miał najlepszą opiekę lekarską, czy to jest możliwe, mając dostęp do tak wspaniałej opieki lekarskiej, żeby taki człowiek, żeby u takiego człowieka nie wykryli raka, jeżeli To już teraz jest takie stadium, że, że ma przerzuty na kości. Tak więc to jest na pewno niemożliwe, żeby rok temu o tym nie wiedział. Przecież to jest niemożliwe, żeby dopiero teraz to odkryli. Jak skomentował to natomiast syn Donalda Trumpa, Donald Trump junior, ponieważ on też tutaj dołożył się do tego nieco, hmm, powiedział, mam bardzo dużo linków, ok, to jest ten.
One of the questions from the reporter is,
Otóż Donald Trump junior powiedział, że kiedy dwa lata temu Joe powiedział, że ma raka, wszyscy twierdzili, że to gafa. Kiedy ewidentnie miał demencję, wszyscy mówili, że jest, nie, że jest przytomny. Teraz, kiedy nie jest już użyteczny, wszyscy są w szoku, że to przegapili. Wszyscy byli wtajemniczeni w ukrywanie prawdy. Kto wtedy rządził krajem? Potrzebujemy, aby zostali pociągnięci do odpowiedzialności. Tak więc tutaj oczywiście pojawiają się nawoływania po raz kolejny do tego, że ludzie, którzy ukrywali jego prawdziwy stan zdrowia, nie reagowali i no tak naprawdę brali udział w bardzo dużym skandalu.
following statement, but that the P S A
I jeszcze kolejny post Lory Loomer, tak jak powiedziałam, tutaj będzie ich dzisiaj dosyć dużo, ponieważ ona jest tutaj bardzo, bardzo dużo się wypowiadała na ten temat.
mail over the
Kolejny post to jest taki dosyć brutalny, bym powiedziała, no ale mimo wszystko go przeczytam, ponieważ ona mówi prawdę. Proszę bardzo, to jest ten. Wszyscy mówią, że mają nadzieję, że Biden wyzdrowieje. On nie wyzdrowieje. Trzeba porozmawiać o tym, jak media okłamały nas wszystkich i jak przez ponad rok mieliśmy nieprawo-, nieprawowitego, śmiertelnie chorego pre-, rezydenta Białego Domu. Biden jest śmiertelnie chory od lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Musimy zaakceptować rzeczywistość i rozpocząć dochodzenie. To największy skandal, jaki kiedykolwiek wyszedł z Białego Domu. Kogo obchodzą cygara, chodzi oczywiście o Monikę Lewinsky, kiedy mamy do czynienia ze sfabrykowaną dokumentacją medyczną i nadużywaniem y, autopena, aby chronić śmiertelnie chorego mężczyznę, który ukradł wybory. Nie ma powrotu do zdrowia, gdy jest się śmiertelnie chorym. Także jeżeli by ktoś jeszcze miał wątpliwości, to tutaj te wątpliwości zostały rozwiane. A jeżeli ktoś mówi, że Laura Loomer nie wie, o czym mówi, to proszę bardzo, oczywiście można cofnąć się do ich, do jej wpisów z lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, no bo teraz wszyscy przyznają jej prawdę.
Tak więc już może nie będzie miała tej etykietki teorii, że, że sieje teorie spiskowe, chociaż z tym nigdy nie wiadomo. I jeszcze jeden post od tej samej pani, od Lory Loomer. To jest z kolei post, który, w którym komentuje jedno takie wydarzenie, które miało miejsce, to chodzi o reakcję rodziny Bidenów. Proszę bardzo, to jest właśnie ten wpis. To są wszystkie posty z Twittera. I ten post brzmi następująco. Dlatego rodzina Bidena płakała podczas jego pożegal-, pożegal-, pożegnalnego przemówienia. Przez cały rok żegnali się z nim na zawsze. Joe Biden może umrzeć w, umrzeć w ciągu najbliższych dwóch miesięcy. Rok temu to mówiłam, a wszyscy nazywali mnie szaloną. Czyli po raz oczywiście kolejny podobne tutaj, podobne właśnie stwierdzenie. Tak więc jeszcze jeden, może ostatni. Tutaj to już chyba właśnie jest ten. O śmiertelnej chorobie Bidena informowałam prawie rok temu. Choremu w stanie terminalnym pozostało, pozostaje od sześciu miesięcy do roku życia. Zawsze zdarzają się wyjątki, ale podejrzewam, że leczenie Bidena nie przynosi już rezultatów, dlatego rodzina dopiero teraz przyznaje, że jest śmiertelnie chory. Może umrzeć w ciągu najbliższych dwóch miesięcy. To strategia P R-owa, mająca na celu zawstydzenie demokratów, którzy wydają właśnie książkę o tuszowaniu kryzysu zdrowotnego Bidena. Biden może umrzeć, umrzeć w ciągu najbliższych dwóch miesięcy. Jeżeli śledzicie moje relacje, wiedzieliście o tym rok temu. No cóż, może właśnie jednym z planów demokratów było przeturlanie czy też y, przepchnięcie Joe Bidena przez linię mety. Tutaj oczywiście mam na myśli wybory. A kiedy już oficjalnie dowiedzielibyśmy się o tym, że jest ciężko chory, to być może właśnie taki był plan, żeby Kamala Harris go tutaj zastąpiła. No ale teraz mamy troszkę inną, inną rzeczywistość. A jak na to reagują demokraci? No przecież nie można absolutnie tutaj w taki sposób się odnosić i mówić o biednym Joe Bidenie. Przypominam, to jest ten sam Joe Biden, który mówił, że jeżeli, że powinien być nakaz dla wszystkich szczepień, a jeżeli w firmach, które mają więcej niż sto pracowników, ktoś nie będzie chciał wziąć szczepionki, to po prostu powinien stracić pracę. Całe szczęście, że sprawa wylądowała w Sądzie Najwyższym.
ponieważ mogło to zaszkodzić wielu ludziom, straciliby pracę. Podobnie oczywiście było w wojsku, z tym, że wojsko nie miało takiego wyboru. W wojsku wszyscy, którzy nie przyjęli preparatu, musieli zostać, musieli zrezygnować z służby wojskowej. Tak więc to jest właśnie ten bidulek Joe Biden. Natomiast oczywiście demokraci w związku z diagnozą Joe Bidena domagają się, aby Departament Sprawiedliwości porzucił wszelakie śledztwa dotyczące kryminalnej rodziny Bidenów. A wiemy, że tych przestępstw było mnóstwo, tak więc co się z tym będzie dalej działo? Poczekamy, zobaczymy. A ja przypomnę tylko o jednej sprawie. A Ed Martin junior, niedawno mianowany przez prezydenta Donalda Trumpa pełnomocnikiem do spraw ułaskawień w Departamencie Sprawiedliwości U S A oraz szefem nowo utworzonej grupy roboczej do spraw użycia władzy, tak się tutaj nazywa to stanowisko, ogłosił plany szczegółowego zbadania ułaskawień wydanych przez Joe Bidena. Te ułaskawienia, przyznane w ostatnich dniach kadencji Bidena, obejmowały ułaskawienia dla członków rodziny oraz osób zaangażowanych w śledztwo Izby Reprezentantów dotyczące ataku na Kapitol szóstego stycznia. Ed Martin podkreślił potrzebę przejrzystości i uzasadnienia w procesie udzielania łask- ułaskawień, stwierdzając, że choć użycie autopena niekoniecznie je unieważnia, okoliczności ich wydania wymagają dokładnego zbadania. A jeszcze na koniec materiału podzielę się z Wami jeszcze jedną opinią przedstawioną przez jeszcze kolejnego lekarza, która no, jest podobna właściwie do tej, o której mówiłam przed chwilą, kiedy ten pan wypowiadał się w programie dzisiejszym telewizyjnym. Rak prostaty jest najłatwiejszym nowotworem do zdiagnozowania, gdy się zaczyna i kiedy obserwuje się, jak rozwija się w kierunku przerzutów do kości. Badanie krwi P S A pokazuje szybkość wzrostu komórek rakowych. Nawet w przypadku najbardziej agresywnej postaci to pięcio- czy siedmioletnia podróż bez leczenia, zanim taki rak stanie się przerzutowy, czyli zanim będą jakiekolwiek przerzuty. Oznacza to, że byłoby to błędem w sztuce lekarskiej, gdyby ten pacjent pojawił się i został zdiagnozowany z przerzutami w maju dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Jest wysoce prawdopodobne, że miał rozpoznanie raka prostaty przez cały okres swojej kadencji w Białym Domu, a naród amerykański był po prostu nieświadomy, był po prostu niepoinformowany o tym, co się dzieje. Tak więc Tak się dzieje tutaj u nas. Wiadomości mnóstwo. Trudno naprawdę z tym wszystkim nadążyć. A ja jeszcze na koniec tylko zajrzę sobie na czata i oczywiście serdecznie wszystkich pozdrawiam. Widzę, że jest New Jersey, Polska. Gratulacje oczywiście dla, dla Polaków wszystkich w tym, co się stało. Tak więc duże zaskoczenie oczywiście Grzegorz Braun. Bardzo dobrze. Łódź, Nowy Jork i Polska i jeszcze raz, jeszcze raz Polska i Szkocja. Tak więc serdecznie, serdecznie wszystkich pozdrawiam i oczywiście widzimy się już niedługo. No i cóż, do następnego razu.